Proszę Państwa, jesteśmy w Radwanicach, ulica pierwszego Maja, Wałowa. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Jest godzina dziewiąta z minutami, dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziesiąty rok. Tutaj za wałem widzimy małe jeziorko. Woda pomalutku, pomalutku przybywa, ale miejmy nadzieję, że, że przez wały się, że przez wały się nie przeleje. Tutaj e, przy ulicy pierwszego Maja jedenaście mieszkaliśmy, mieszkaliśmy kiedyś, mieszkaliśmy kiedyś przez dwadzieścia lat, od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku do dwa tysiące szóstego roku tutaj mieszkaliśmy. Mieliśmy piękny dom, zalało nam na, na dwa metry i w dwa tysiące szóstym roku, proszę Państwa, zamieniliśmy stary dom na nowy apartament na osiedlu Słonecznym w Radwanicach na pierwszym piętrze. Myślimy, myślimy, że, że, nas, że teraz nas woda nie dosięgnie i trzeba być dobrej myśli, proszę Państwa. No ale co zrobić? Tak to w życiu bywa. Raz na wozie, raz pod woz-, raz na wozie, raz pod wodą, raz na wodzie. Tak, tak. Tak to wygląda, proszę Państwa, tak całe jeziorko, ale mamy, mamy nadzieję, że, że to wszystko będzie dobrze. Jest dwu-, sobota, dwudziesty drugi, dwudziestego drugiego maja, proszę Państwa, między godziną, między godziną dziewiątą a godziną dziesiątą. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Tutaj, tutaj, proszę Państwa, na tym bunkrze, na tym bunkrze w, dziewięćdziesiąt, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku właśnie ja przedarłem się przez wodę i dostałem się do swojego, dostałem się do swojego domu. Wyłowiłem drabinę, wyłowiłem drabinę z wody, proszę Państwa, wyłowiłem drabinę z wody i bosakiem włamałem się do swojego domu na górze i tak to wyglądało. Tydzień czasu po, po tej strasznej, wielkiej, wielkiej powodzi. Tak to wszystko, proszę Państwa, wygląda. Teraz jestem między ulicą pierwszego Maja a ulicą Kościelną. Teraz jestem mm, między ulicą pierwszego Maja a ulicą Kościelną. Tak to, proszę Państwa, wszystko wygląda. Tak, małe jeziorko za wałem. Żeby się woda przelała przez wał, to jeszcze myślę jakieś trzy metry, także, także spokojnie. Woda powolutku, wo-, woda powolutku przybywa. Także jeszcze mamy, dzisiaj jest sobota, także, także myślę, że coś będzie wiadomo, coś będzie wiadomo je-, w niedzielę albo w poniedziałek. Tutaj jest nasz kościół w Radwanicach Najświętszej Maryi Panny Różańcowej. Tutaj jutro o godzinie dziewiątej rano ma się odbyć pierwsza komunia święta. Ale jak to będzie, proszę Państwa, jak to wszystko będzie, to nie wiadomo. Czas i życie, jak to się mówi, pokaże. Dziękuję bardzo. Teraz zbliżam się do ulicy Kościelnej. No tu jestem na wale, żeby mnie tutaj ktoś nie przegonił, bo tutaj, proszę Państwa, zasadniczo na, na wały nie wolno wchodzić. Od wczoraj od godziny osiemnastej. No ale ja jako reporter, kronikarz, no to sobie na to pozwoliłem. Proszę Państwa, jestem Marek Kronikarz, od trzydziestu pięciu lat prowadzę historię familii rodu Wódkiewiczów. Tak, dochodzimy teraz, proszę Państwa, dochodzimy, proszę Państwa, teraz do ulicy Kościelnej. Tutaj wszystko wokół kościoła ładnie wyremontowane, ładnie wszystko po ostatniej powodzi. Pani ze Szwecji, pani Elżbieta, pomagała, pomagała, żeby to wszystko wyremontować. Tak to, proszę Państwa, wszystko, wszystko wygląda. Także, także bądźmy optymistami, módlmy się do Pana Boga, bo to, jak to się mówi, wszystko jest w rękach Pana Boga. Człowiek, człowiek sam nic nie może zrobić i gromadźmy sobie skarby na życie wieczne w niebie, a nie tutaj na ziemi, co może nam powódź zabrać, czy coś podobnego. Tak to wygląda nasz kościół. Nasz kościół, proszę Państwa, sąsiednie, sąsiednie domy. Tak, dziękuję bardzo. Mówił Marek Kronikarz z Radwanic. Dziękuję bardzo.